Daniel Martyniuk godzi się z żoną. Tymczasem Zenek i Danuta przyłapani na wylotach z kraju. Wiele wskazuje na to, że konflikty w rodzinie Martyniuków zostały zażegnane. Po serii pozytywnych wpisów w mediach społecznościowych, fani zaczęli wierzyć, że Daniel Martyniuk pogodził się z żoną. Gdy rodzinny kryzys został rozwiązany, jego rodzice, słynna para Zenek i Danuta Martyniukowie, rozpoczęli nową, ekscytującą podróż, międzynarodową trasę koncertową po Stanach Zjednoczonych i Kanadzie. Polska scena muzyki disco polo wkracza w jeden z najbardziej dynamicznych i błyskotliwych okresów w swojej historii, zwłaszcza na rynku międzynarodowym. Gatunek ten, niegdyś postrzegany jako popularny, dziś ugruntował swoją pozycję w sercach publiczności, nie tylko w kraju, ale i wśród Polonii na całym świecie. Koncerty zagraniczne to nie tylko wydarzenia rozrywkowe, ale także kulturowe symbole, które łączą emocje i wspomnienia setek tysięcy Polaków na obczyźnie. Szczególnie widowiskowy jest program Polska Noc Gwiazd, Polish Night of Stars, który gromadzi czołowe nazwiska sceny disco polo, takie jak Zenek Martyniuk, Skolim, Kordian, Jorgus, Skaner, Kaspi and Kroppa, Junior Rus i Maciej Smoliński. To nie tylko artyści dobrze znani polskiej publiczności, ale też ambasadorzy muzyki, którzy przyczyniają się do rozpowszechniania radosnego, żywiołowego i energetycznego ducha disco polo na arenie międzynarodowej. Połączenie doświadczonych artystów z młodym pokoleniem wokalistów stworzyło różnorodny program, mieszający nostalgię z nowoczesnością, który wzbudza entuzjazm fanów na całym świecie. Międzynarodowa trasa obejmuje 8 wielkich występów w USA i Kanadzie, co stanowi ważny krok w promocji polskiej muzyki na świecie. Podróż rozpoczęła się 6 listopada w New Britain w Connecticut, a zakończy się 15 listopada w Troy w Michigan, z przystankami w takich miastach jak Nowy Jork, Chicago, Los Angeles, Mississauga, Garfield, Hickory Hills i Schiller Park. Każdy wieczór obiecuje tętniącą życiem, radosną atmosferę, przesiąkniętą duchem ojczyzny, gdzie muzyka staje się mostem łączącym Polaków, niezależnie od tego, gdzie się znajdują. Wyjątkowe jest to, że sprzedaż biletów przekroczyła wszelkie oczekiwania, co świadczy o ogromnej popularności disco polo oraz wpływie biorących udział artystów. W wielu miastach bilety wyprzedały się w ciągu kilku dni, a na nieliczne pozostałe koncerty fani wciąż gorączkowo polują.
Ceny biletów wahały się od 75 do 150 dolarów, w zależności od miejsca i pakietu, a bilety VIP, uważane za przywilej, oferowały atrakcyjne dodatki, w tym elegancką kolację i dostęp do baru. To nie tylko koncert, ale pełne muzyczne wydarzenie, na którym publiczność może cieszyć się żywiołową muzyką i jednoczyć się w atmosferze ciepła, dumy i wspólnej polskości. Można śmiało powiedzieć, że Polska Noc Gwiazd to nie tylko trasa koncertowa, ale dowód na żywotność polskiej kultury muzycznej, pokazujący, że disco polo, gatunek niegdyś lekceważony, stał się dziś symbolem łączącym ducha i emocje milionów melomanów na całym świecie. Najnowsze zdjęcia uchwycone na lotnisku w Warszawie szybko obiegły media społecznościowe, wzbudzając szczególne zainteresowanie fanów. Na fotografiach Zenek Martyniuk, ikona polskiego disco polo, prezentuje się promiennie, z pewną siebie postawą i swoim znanym, szerokim uśmiechem. Ale to, co najbardziej poruszyło publiczność, to fakt, że nie wyruszył sam, lecz w towarzystwie swojej żony, Danuty, która towarzyszy mu przez całą trasę. Od lat Danuta Martyniuk uważana jest za mocne zaplecze męża, osobę stojącą za wielkimi sukcesami Zenka. Jest nie tylko jego partnerką życiową, ale też towarzyszką, dzielącą z nim radości, presję i zawirowania w jego karierze. Obecność Danuty w tej podróży ma zatem szczególne znaczenie, świadczy o trwałości ich więzi, nie tylko w małżeństwie, ale i w muzycznej pasji, która łączy ich od lat. Na lotnisku para przyciągała wzrok eleganckim wyglądem, świeżością i pozytywną energią. Zenek w stroju prostym, ale stylowym, a Danuta wybrała subtelną, naturalnie szykowną kreację. Szli ramię w ramię, wymieniając czułe spojrzenia, tworząc rzadki, ciepły obraz w tłumie. Wielu fanów komentowało, że ten widok świadczy nie tylko o silnej miłości, ale i o powrocie spokoju do rodziny Martyniuków po niedawnym burzliwym okresie. W mediach społecznościowych Danuta udostępniła zdjęcie z krótkim, ale pełnym emocji opisem. To moja ekipa. Lecimy na nasze koncerty do Stanów Zjednoczonych i Kanady. Wpis ten otrzymał tysiące polubień i komentarzy z życzeniami. Fani wyrazili radość, widząc parę szczęśliwą i gotową na nową podróż. Wielu odebrało to nawet jako wyraźny dowód jedności i zgody w rodzinie Martyniuków, na co publiczność długo czekała.
Ciekawym szczegółem jest to, że piosenkarz Maciek Smoliński, kolega i przyjaciel Zenka, podpisał się na wspólnym zdjęciu, życząc powodzenia w podróży. Ten mały gest dodaje znaczenia chwili, będąc symbolem solidarności między artystami disco polo, wspólnie niosącymi polską muzykę w świat. Wśród radości z trasy koncertowej publiczność przyjęła też dobrą wiadomość. Daniel Martyniuk pogodził się z żoną. Po miesiącach konfliktu i separacji oboje ponoć się pogodzili i spędzają czas z rodziną. Jak wynika z udostępnionych nowych zdjęć, byli nawet razem na basenie, co jest wyraźnym sygnałem powrotu ciepła i spokoju do domu Martyniuków. Można powiedzieć, że po burzliwym okresie, rodzina Martyniuków w końcu odnalazła harmonię i radość, podczas gdy Zenek kontynuuje promowanie polskiego disco polo na całym świecie.